Restaurację tatarską.
A skończ już o tej kiełbasie, no.
Ale nie, bo ja teraz mówię o takiej knajpie, ale to nie powiem, bo nie wolno reklamować, nie?
No dobra, ale jakby...
Ale jaka dobra.
<laughs>
Ech,
Musimy cię przegłosić. Dobra, słuchajcie, gość polityczny Waldemar Buda u
Gość polityczny jest z nami.
No tak jest, tak się składa.
nas dzisiaj na kanapie. Witamy serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Witam serdecznie.
A pan jaką kiełbaskę? Taką podsuszaną z dzika, z jelenia.
Jak najbardziej suchą, bo to rzeczywiście gwarancja tego, że to jest dobrej jakości wędlina.
Super.
No,
Jak porównuję to z Brukselą, Strasburgiem, to nie ma takich wędlin, nie ma kabanosów takich jak w Polsce, e, e, tylko są z czerwonego mięsa, więc
nie ma. No.
No to okropnie.
polecam absolutnie polskie wędliny, a już takie domowe, takie lokalne to już absolutnie.
No dobra, a zdarza się panu coś do torby zabrać takiego swojego lokalnego, jak pan leci do Brukseli, czy tam do Strasburga, to tak, ach, wrzucę sobie kabanowski.
No oczywiście, że tak.
Aha.
Dzisiaj wylatuję i mam taki zestaw.
O, oho.
Mhm. Ale będziemy mieć niedługo w, za granicą towar eksportowy. Być może pięćdziesiąt procent szans jest. Szymon Hołownia wybiera się na wysokiego komisarza O N Z do spraw uchodźców.
No. Dobre. Dobre to było.
<laughs>
No po,
Od kiełbasy.
po pierwsze uchodźca, a po drugie hit
Będzie wam brakowało pana marszałka?
So, sausage.
eksportowy.
Szymon Sausage.
To jest dość tragiczna, tragiczna postać, to znaczy przyszedł zrobić zmianę w polityce i polityka go zmieniła i wypluła.
Mhm.
Ja do tej pory pamiętam i chyba z tym będę kojarzył Szymona Hołownię, kiedy mówił o tym, że lekarze będą do nas dzwonić,
Do pana
A tak.
kiedy tylko, kiedy, kiedy tylko zachorujemy.
też nikt nie dzwonił?
No i ten płacz.
A do Kasi dzwonili.
Dzwonili.
A żeby przenieść wizytę.
Ale żeby odwołać wizytę. <laughs> Tak.
Właśnie, no i jakby na tym to polega, że jakby tak spojrzeć, co obiecał, a co się udało zrobić, no to to jest tragiczny bilans i wydaje się, że w polityce jest inaczej niż w T V N-ie i w ogóle w, w, w mediach, to znaczy można mieć,
Ale on może miał dobre intencje, może się po
Na
można mieć
prostu
pewno.
kontrakt,
przeliczył.
Na pewno.
Nie wiedział, jaka jest polityka.
można go zerwać, można wziąć lepszy kontrakt, można, można lepszą pracę znaleźć, natomiast trzeba pamiętać, że z wyborcami jest trochę inaczej, to znaczy zawieramy kontrakt na cztery lata i mówimy tak, w kampanii wyborczej zrobimy to, to i to.
Na pewno. Minimum. Ale on zawarł nawet do dwa tysiące pięćdziesiątego tego roku. Do dwa tysiące pięćdziesiątego.
Czasami pytanie jest tylko, czy to nie było dwadzieścia pięćdziesiąt to nie było dni, na które partia miała powstać.
Okej.
dwa tysiące pięćdziesiąt to mniej więcej by się zgadzało.
dwa tysiące pięćdziesiąt dni.
Więc ja myślę sobie tak, że nie zrozumiał tego, że tu jest jakieś zobowiązanie wobec ludzi. Jeżeli oni zagłosowali w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku na niego i miał szereg postulatów, które miał zrealizować, to nie można sobie w połowie kadencji powiedzieć, ja sobie odchodzę, bo, bo co, bo mi się Tusk nie podoba, bo nie będę marszałkiem i w związku z tym nie mam tutaj jakiejś estymy. To jest zachowanie niegodne polityka. No tak się po prostu nie robi.
No ale gdyby koalicjantom zależało jednak na tym, żeby Szymon został, by przyszli i powiedzieli: Szymek, nie wygłupiaj się, mhm. jesteś ważnym elementem, damy ci tę tekę wicepremiera. No byłeś marszałkiem, głupio, żeby teraz, żebyś był samym ministrem.
Ale chyba zależy na...
Ale chyba tak tego nie zrobili.
Jakby chyba komuś zależało jednak, że fajnie.
No po pierwsze nie zrobili, po pierwsze nie zrobili, a po drugie no jakby jest taka średnia ochota i korzyść z funkcjonowania jako zastępcy Donalda Tuska, tak? Mi się wydaje, że też w Szymonie Hołowni jest takie poczucie, że ten rząd jest schyłkowy i teraz włączenie się na tą barkę, która zaraz utonie, jest nie najlepszym wizerunkowo rozwiązaniem.
Tylko że on płynie już na tej barce. Chyba że myślą jego przewodnią teraz jest, mówiąc językiem młodzieży, no żeby się trochę wyfiksować z tego tematu.
No oczywiście, że tak. No on dzisiaj prawdopodobnie jeszcze w połowie kadencji, gdyby udało mu się tą funkcję zdobyć, to zupełnie inna historia, to zawsze będzie mówił o tym, że nie mógł, że go ograniczano, że Tusk to był potwór, że nie mógł tego, tamtego, miał ciągłą wojnę. On będzie próbował w takiej, w takim długoterminowej skali jakby jakoś się wybielić z tej sytuacji, powiedzieć, że się nie udało i może nawet szykować sobie kiedyś powrót. Natomiast to, co zrobił do tej pory, no to poza śmieszkowaniem na antenie YouTube'a i pokazywaniem, że posiedzenia Sejmu mogą być śmieszne, mogą być śmieszne, no taki efekt osiągnął, no to nic wiele nie zrobił.
No płakał też, płakał też. Proszę pana, ja nie, ja nie wiem, co się dzieje, proszę pana. Czytam w Wyborczej, wyborcza kropka p l, to sobie otworzyłem. Witold Gadomski, to znany dziennikarz ekonomiczny, napisał materiał pod tytułem, uwaga, proszę państwa, nie wiem, jak to wytłumaczę, o co chodzi. Minister finansów Andrzej Domański przyznaje, że nie wie, jak zapanować nad długiem. Ten sam Andrzej Domański, który jeszcze niedawno obiecywał, że on osobiście dopilnuje, żeby kwota wolna od podatku wynosiła sześćdziesiąt tysięcy złotych i to było jego zadanie, teraz zapomniał o tym. A teraz okazuje się, że może nie wiedział i on nie panuje nad długiem.
Może też nie wiedział, jak to zrobić.
Pan to rozumie, że Gazeta Wyborcza takie rzeczy wypisuje, bo gdybym ja to wypisał, no to jeszcze będzie, no to na Jastrzębowski konserwatysta, ale hejter,
Hejter.
Nie, to wiadomo,
konserwatysta, ale
Tak.
skrajny.
ga Gazeta Wyborcza, Gazeta Michnika mówi, że oni nie wiedzą, znaczy, czy, czy leci z nami pilot.
No, sz, sz, znaczy, szanowni Państwo, znaczy to zostało napisane, nie wie jak zapanować nad długiem, a tak naprawdę chodziło o to, ale Wyborcza tego nie napisze, że dzisiaj rynki finansowe oczekują zmiany na funkcji ministra finansów. To znaczy my, jeżeli będziemy utrzymywali pana Domańskiego na tej funkcji, to ratingi i kolejne decyzje będą zapadały coraz gorsze.
Chyba w ogóle oczekują.
To znaczy on dzisiaj ponosi odpowiedzialność za, te, za to, można powiedzieć, narysowanie ścieżki w przepaść. I teraz rynki finansowe oczekują, dajcie mi jakby jakiegoś człowieka, który powie, że ta, to z tej drogi można zawrócić. On tego nie widzi, to potwierdza jakby tylko fakt, że idzie w przepaść. I ja jestem przekonany, że dzisiaj będą takie sygnały. W, w Gazecie Wyborczej będą takie miękkie, natomiast rynki finansowe, które nie patrzą na politykę, będą jasno stawiały ten warunek. To znaczy musi ustąpić minister Domański. Pamiętacie Państwo przez chwilę rząd w Wielkiej Brytanii po propozycjach budżetowych i podatkowych w ciągu kilkudziesięciu godzin podał się do dymisji, bo rynki finansowe nie wytrzymały propozycji budżetowych, które się tam pojawiły. I dokładnie z tą samą sytuacją mamy w Polsce. Jeżeli pan Domański będzie tkwił na tym stanowisku, a Tusk się upierał, żeby go trzymać, to będziemy ponosili konsekwencje tego. Za chwilę może się okazać, że obligacje, które sprzedajemy, sprzedajemy dużo drożej niż moglibyśmy, gdyby Domańskiego na tej funkcji nie było. To sytuacja naprawdę robi się groźna. Chłopak z ulicy przyszedł, zaczął być ministrem finansów, natomiast okazało się, że to nie jest taka prosta sprawa. Okazało się, że realizowanie jakby można powiedzieć niefrasobliwe dochodów budżetowych, dochodów budżetowych, no bo mamy rozprzężenie.
Dyscypliny. Dyscypliny tak naprawdę.
Jaki jest największy zarzut? Rozprzężenie. To znaczy nie wszyscy czują potrzebę i zobowiązanie w Polsce dzisiaj do płacenia podatków. To jest ten problem.
No ale to chyba nie jest problem Domańskiego w takim sensie egzekwowania tego. Przecież są inne służby, które kontrolują też inni ludzie. To może...
Podległy.
Nie, nie, absolutnie.
No bo ja rozumiem, że można przyjechać sześcioma patrolami pod dom Zbigniewa Ziobry, mimo tego, że jest pokazywany w telewizji i leci z Brukseli.
Absolutnie.
No ale trzeba wchodzić tam, gdzie rzeczywiście ludzie piorą pieniądze, gdzie działają po prostu niezgodnie z przepisami, także podatkowymi firmy.
Panie redaktorze, od tego jest Krajowa Administracja Skarbowa, która podlega ministrowi Domańskiemu. Mamy związki zawodowe, mamy panią Jagodzińską, która informuje, że jest całkowite rozprężenie, że nie ma sygnału politycznego, żeby ścigać najpoważniejsze przestępstwa. No to jest dramat. Ale dołóżmy do tego, bo nikt tego nie wiąże, dołóżmy do tego jedną konsekwencję tego, co zapowiedział minister Żurek. Przestępcy, ci najpoważniejsi, oni się zacierają ręce. To znaczy losowanie składu tylko jednej osoby spośród trzech albo spośród pięciu będzie doprowadzało do tego, że najpoważniejsi groźni przestępcy będą uchylali wyroki, które będą ich dotyczyły. Również w sprawie podatków, również w sprawie V A T u.
Ale wszystkie wyroki.
Tak, dokładnie. No, pomijam kryminalnych przestępców, zwykłych gwałcicieli i tak dalej. Oni będą uchylali wyroki tylko dlatego, że to rozporządzenie Żurka się pojawiło.
Ja pana...
Natomiast podatkowcy mhm. i oszuści z karuzel vatowskich również.
Ja panu kogoś zacytuję, ciekawe, czy pan zgadnie. Uwaga, cytat. Kto to powiedział? Jak Żurek usunięciem losowania sędziów przywraca praworządność, to Putin na Ukrainie przywraca sprawiedliwość.
No, zdaje się, że wczoraj popołudniem poczyniłem taki wpis.
Że to pan.
Tak.
To niech pan to wytłumaczy.
No, szanowni państwo, trzeba jakoś obrazowo pokazać.
Mocny, powiedziałbym, że, po, powiedziałbym, że mocny.
No, trzeba jakoś obrazowo pokazać to, że dzisiaj zakłamanie w ustach ministra sprawiedliwości jest potworne. On każdą najgłupszą nawet rzecz uzasadnia przywracaniem praworządności. Co by nie zrobił, to jest przywracanie praworządności. Jak obsadza swoimi kolegami prezesów sądów, <clears throat> przywracanie praworządności. Jak wydaje uchwały, które likwidują losowanie sędziów, które jest standardem na całym świecie, przywraca praworządność. Jak mówi o tym, że nie będzie honorował wyroków Trybunału Konstytucyjnego, przywraca praworządność. Jak mówi o tym, że będzie usuwał panią Manowską z funkcji prezesa Sądu Najwyższego, przywraca praworządność. No to jest wariactwo. No to możemy również Putina nazwać wielkim obrońcą praw człowieka, który przywraca sprawiedliwość na Ukrainie. No to jest dokładnie ta sama prawda. No to jest ten sam poziom i level. Zrozumcie państwo, że jak ktoś ma jakąś sprawę gospodarczą albo jakąś nawet rodzinną i pójdzie do sądu, to będzie musiał się zapisać do Platformy albo kogoś znać od Żurka, żeby liczyć na uczciwy wyrok. No za chwilę to się to, tym skończy, bo politycy sobie poradzą, ponieważ oni doprowadzą nawet na arenie międzynarodowej do uchylenia tych wyroków. Natomiast Jan Kowalski, który pójdzie na przykład o to, żeby mu zapłacono za wykonanie roboty budowlanej, on będzie miał później kwestionowany ten wyrok przez tego dłużnika, który mu nie zapłacił, tylko dlatego, że Żurek nie wylosował dwóch sędziów w składzie, który mu orzekał w tej sprawie. Dlatego to jest takie dramatyczne. Dlatego dotyczy to wszystkich, nie tylko polityków, żebyśmy nie dyskutowali o tym, że Żurek chce ścigać polityków, bo my sobie naprawdę poradzimy z Żurkiem i z jego buczycznymi zapowiedziami.
Panie pośle, ale, panie pośle, ale dziś nadszedł wielki czas próby i wielki czas egzaminu dla wszystkich sędziów.
To jest śmieszne po prostu.
To znaczy albo powiedzą ok, czyli ugną się, czyli złamią sobie, sobie kręgosłup i powiedzą ok, czyli robimy tak jak chce Żurek, albo powiedzą no nie, my musimy respektować prawo. Pytanie do pana jest następujące. Jak zachowają się polscy sędziowie?
Sędziowie myślę, że będą po prostu zachowawczy, to znaczy oni poddadzą się tym procedurom.
Ale bo wie pan co, jak ja mam szanować sędziego, który nie szanuje prawa? To znaczy on wydaje wyrok w imieniu Rzeczpospolitej Polskiej, nosi łańcuch z godłem Polski i ja mam go szanować, bo to jest najwyższy teoretycznie autorytet, a widzę przed sobą kogoś, komu po prostu łatwo złamać kręgosłup i może mu to zrobić, nie chcę powiedzieć byle jaki, ale powiem magister po prostu może mu to zrobić.
To prawda, ale proszę zrozumieć jakby sytuację, że oni tam są od lat i oni pracują, to jest ich zadanie. Natomiast jest mała grupka sędziów, która biega za Żurkiem, to są koledzy ze studiów, z aplikacji, z różnych sądów, w których, w których pracowali razem i oni wojują.
Justycja się nazywa.
I to jest grupa dziesięć do dwudziestu procent i oni przyjmą te zasady, oni będą zadowoleni z tego i tak dalej. Natomiast cała reszta pewnie jakoś się do tego dostosuje, ale z pewnością nie jest szczęśliwa z tego, co robi Żurek. Z pewnością wie, że to będzie miało swoje konsekwencje i wie, że bycie w takich składach sędziowskich będzie powodowało uchylanie wyroków, w których wydawaniu oni brali udział.
Ale to, będzie, to też by oznaczało, że istnieje wewnętrzna, wewnątrz tego środowiska jakaś presja i jakieś narzędzia, które potrafią później na takich sędziów oddziaływać. Bo jeżeli mamy sędziego, który mówi tak, dobra, nie interesuje mnie żaden Żurek, Ziobro, inny, który był, który będzie, ja jestem sędzią, wydaję wyrok, odebrałem nominację od prezydenta. I wiem, że wszystkie narzędzia, także prawne, bronią mnie przed takimi szaleńcami, którzy przejmują te teki tych ministrów, to ja podejmuję decyzję konsekwentnie według własnej wiedzy, sumienia i tego, do czego zostałem powołany. Ale jeżeli już wiemy, że co z tego, że przyjdzie sędzia na, na orzeczenie wyroku, na sprawę i wyda właściwą według własnego serca, jak za chwilę okazuje się, że jakieś stowarzyszenie, jakieś coś, yy, jakieś gremia takie, które podważają, oceniają, zaczynają później takim ludziom robić po prostu pod górę w karierze. To tak naprawdę to w ogóle nie działa.
Oczywiście no, presja będzie ogromna, będą pokazywać sędziów, którzy się temu sprzeciwili i tak dalej, no to nie mam najmniejszej wątpliwości, ale cała tragedia w ogóle bierze się z tego, że pan Żurek jako sędzia został ministrem sprawiedliwości. Dla mnie to jest bardzo złe rozwiązanie, to znaczy to tak jakby zrobić menedżerem kurnika lisa.
E, Znaczy on zabiega tylko o interes swoich kolegów w ramach kasty sędziowskiej, usadzić swoich kolegów na różnych funkcjach, natomiast nie dba szerzej o wymiar sprawiedliwości, bo przecież sędziowie nie są po to, żeby tam byli. Są po to, żeby sprawowali trzecią władzę, są po to, żeby wymierzać sprawiedliwość. I oddanie sędziemu w, w, ręka, w rękach ministra sprawiedliwości sędzia nie jest to najlepsze rozwiązanie.
Ale panie ministrze, to nikogo nie interesuje. Ministrem, z, min, ministrem zdrowia zostaje lekarz, ministrem czegoś tam zostaje ktoś inny.
Ministrem zdrowia była polonistka.
Tak, ale to jest trochę, trochę inna sytuacja.
No.
To nie jest trzecia...
A ministrem sprawiedliwości może...
Ministerstwo Zdrowia to nie jest czwarta władza, piąta władza i tak dalej. To jest segment wykonywania władzy publicznej. I oddajemy tutaj, można powiedzieć, w ręce wąskiej grupki, bo nie wszystkich sędziów absolutnie, tylko kolegów Żurka oddajemy cały wymiar sprawiedliwości, który dotyczy każdego obywatela, najmłodszego nawet, bo przecież on może znaleźć się w sądzie, również jego sprawa może stanąć na wokandzie.
To tym bardziej ministrem y, takiego ministerstwa nie powinien być żaden były sędzia, były adwokat, były ktokolwiek. Niech, niech to będzie jakiś menadżer. Człowiek, który potrafi zarządzać korporacją, bo to jest wielka, ogromna władza.
I uczciwie rzecz biorąc, powiem panu, że po tych wszystkich doświadczeniach wielu nastu lat, nawet od lat dziewięćdziesiątych, jestem przekonany, że ktoś, kto by potrafił dobrze zarządzać systemem wymiaru sprawiedliwości, a nie w żaden sposób ingerował w ten wymiar sprawiedliwości, to byłoby najlepsze rozwiązanie na przyszłość.
No to właśnie o to chodzi. A to są jakieś stare animozje, koleżeństwa i tak dalej, i tak dalej, mieszanie się wszystko.
Oczywiście, że tak, jakieś środowiskowe naleciałości i tak dalej.
Dajcie jakiegoś człowieka, który umie zarządzać projektami i tyle, no i po prostu będzie tym zarządzał. No, to nie są
Takiego zdania
A ja sobie,
jakieś wielkie sprawy.
jestem.
dobrze, ale ja sobie myślę jeszcze tak. Jestem sędzią, załóżmy, skończyłem prawo, skończyłem uniwersytet, potem mam aplikację, potem gdzieś tam orzekam i przychodzi do mnie prezes sądu i mówi tak, słuchaj, ja cię wyznaczam do tej sprawy. I ja mówię, słuchaj, panie prezesie, nie za bardzo możesz to zrobić, ponieważ ja doskonale zdaję sobie sprawę i ty również, że najpierw jest ustawa, a potem rozporządzenie. I ustawa mówi o losowaniu, a rozporządzenie jest mniej ważne niż ustawa, więc nie możesz mnie wyznaczyć, wylosuj mnie. Ja nie usiądę za tym stołem, po prostu ja nie usiądę za tym stołem, bo gdybym to zrobił, ja sędzia, to złamię prawo.
Chwała za to, gdyby tacy sędziowie się pojawili. Ja mocno kibicuję, że takie, tacy będą. Natomiast mam wrażenie, że będzie taka mniejszość.
No ale jeżeli mamy dziesięć do piętnastu procent tych sędziów, którzy wojują, tak jak pan powiedział wcześniej, chwilę wcześniej, to mamy osiemdziesiąt do osiemdziesięciu pięciu procent sędziów, którzy właśnie tak powinni zareagować.
Mhm. Tak. To prawda, ale jest cała grupa sędziów, te siedemdziesiąt procent, mhm. które tego nie powiedzą, bo chcą pracować, bo nie chcą się narażać, bo oni dzisiaj mają, szanowni Państwo, no oni chcą tam pracować
Nie, bo to są normalni ludzie, nie chcą się wojować, z, z, przepraszam, no, z wariatami, którzy będą
Nie, nie, nie.
do
No, no,
nimi
emerytury, można
normalni,
latać.
powiedzieć. I ja wierzę, ja wierzę w ideę, o której pan redaktor mówi, że tak być powinno.
normalni ludzie dbają o honor i o godność, normalni ludzie dbają o to.
Tylko rzeczywistość jest taka, że oni reagować nie będą w tej sytuacji, też ze, ze konsekwencjami wobec nich, to znaczy będą uczestniczyli w składach sędziowskich, które będą kiedyś kwestionowane i to naprawdę będzie problem.
Panie ministrze, to mamy króciutko jeszcze, musimy pana zapytać, jak powinna zareagować Polska w kontekście słów, które wypowiedziała Angela Merkel, że Polska ponosi w jakimś sensie odpowiedzialność za...
Jest współodpowiedzialny.
za wojnę na Ukrainie.
No, oni ciągle nie rozumieją, że dogadywanie się przez lata z Putinem doprowadziło do wojny. Jeżeli pani Merkel mówi, że ona wtedy chciała się porozumieć z Putinem, to ja zakładam, że warunkami tego porozumienia byłby rozbiór Ukrainy. Bo Putin wtedy, już będąc na takim gazie, po kolei walcząc w Gruzji, przejmując Krym i tak dalej, przecież byłem przekonany, że warunkiem dogadania się w sprawie Ukrainy byłby jej podział.
Ale ta wypowiedź w ogóle świadczy na to, że na, na nich wejście na Krym to w ogóle nie zrobiło żadnego wrażenia.
Więc pani Merkel, Pani Merkel cały czas ma w głowie jej plan na budowę Nord Stream dwa i na kibicowanie temu projektowi, na to, że całą gospodarkę przestawiła na tani gaz, tańszy, dużo tańszy niż cała Europa, wygrywali konkurencję, myśmy na szparagi tam jeździli, Niemcy rosły względem P K B, względem całych krajów, wszystkich krajów europejskich, wprowadzili wtedy euro, bo mieli wielką dominację i ona marzy za tymi czasami. Ona marzy za tymi czasami. Przecież Niemcy dzisiaj są tak bogate i mają tak niski dług publiczny, dlatego, że kooperowały z Rosjanami. Cała reszta próbowała się od tego stronić, ograniczała dostawy, ograniczała gaz i tak dalej, próbowała się dywersyfikować. Oni jechali na całość. I dlatego dzisiaj są tak potężną gospodarką. I dzisiaj wielką bezczelnością jest mówić o tym, że moglibyśmy robić tak dalej.
No, coraz, coraz mniej potężny.
To znaczy pierw by doszło do podziału i rozmowy o rozbiorze Ukrainy, a później jakby to przeszkadzało interesom niemieckim, to może by doszło do podziału Polski albo krajów nadbałtyckich. No takie jest myślenie jeszcze wielu Niemców. To jest straszne, że pani Merkel z zagrobów jeszcze takie tezy nam prezentuje.
Waldemar Buda był naszym gościem. Bardzo panu dziękujemy, panie ministrze.
Dziękuję bardzo.
Pięknego dnia życzymy.
Oj.
Smacznego również.
Smacznego.
O, tak, tak, tak.
<laughs> Dobrze się, dobrze się zaczęło.
Z piłeczką. Przypominamy, proszę Państwa, za trzy dni mecz Polska-Nowa Zelandia, to jeszcze w ramach rozgrywek towarzyskich.
Tak.
Prawda?
Towarzyskich, tak.
No widzę właśnie, że dzisiaj też piłeczkę przyniosłeś na tych, na przekąskach naszych.
No piłeczek jest, tak, oczywiście.
Ty to potrafisz połączyć pasję ze sportem.
Proszę bardzo. Przyjemne z pożytecznym, no oczywiście.
<laughs> Proszę Państwa, siedemnaście minut po godzinie ósmej w tej części naszego programu czas na łączenie, a w łączeniu dzisiaj nie, nie, panie ministrze, pan jeszcze siedzi, pan
Proszę
Pan jeszcze
się nigdzie nie rusza.
siedzieć.
zostanie.
Proszę siedzieć.
No czołem, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie,
To jest taki dzień dobry.
Pan minister jest.
czołem. Słuchajcie, czy Sławek przyniósł piłeczkę z kiełbasy?
Tak,
Tak,
Tak.
A,
przyniósł
tak, tutaj jest, proszę
dobrze.
piłeczkę do kiełbasy.
bardzo.
Proszę
Rozumiesz?
Proszę bardzo.
bardzo.
Zobacz, jak on to umie pogodzić.
To dobrze, to bardzo
Piłka jest niezwykle smacznym
To jest
dobrze.
sportem. <laughs>
<laughs> To bardzo, bardzo dobrze.
No, tym bardziej, że jak widziałeś, muszę leczyć też kontuzję, nie?
No,
I muszę tam dużo, dużo.
no widziałem, właśnie widziałem, widziałem, ale kontuzję musisz leczyć, to prawda, ale muszę powiedzieć, że skaczesz całkiem żwawo.
No.
Znaczy inaczej. Ja nie wiem, czy to byłeś ty. Ja, bo tam...
Skakał żwawo przed kontuzją.
Ale naprawdę, moja żona Izabela powiedziała, ty, ale jak ty podskakujesz,
Bo
sarenka.
sędzia
sto dziesięć
<laughs>
Jastrząb po prostu.
kilogramów, a jakie tu podskoki były.
Sędzia Jastrząb, no.
Sędzia Jastrząb i to jest po prostu jak
No.
Pokażmy to, Tomeczku, pokażmy to Państwu.
sędzia... Pokaż, jak sędzia Jastrząb po
Niech to leci w ilustracji.
No.
prostu przed
Jakie to było
Ale
maszyną W O S.
podskakiwanie.
dobrze, że to wyciekło, dobrze, że to wyciekło.
Prima ballerina. No.
Całe szczęście.
Ale to monitoring, no.
Szczęście.
No, ale dobrze, dobrze.
To zabezpieczone jest przed procesem.
Ja już pytałam, gdzie można spotkać taką maszynę.
No.
Będę tam dzisiaj leżała.
Mamy to, proszę
Maszyna,
Puszczaj, Tomeczku, w
państwa.
maszyna W
nasz O, tak,
Proszę państwa, o,
Proszę bardzo.
zobaczcie, no.
zaatakowany jak żurek zostałem.
Sędzia Jastrząb.
I
Proszę.
O, o!
dawaj go, i, i, i dawaj.
Tutaj, o, tutaj.
Dokładnie,
I proszę
No, tutaj, o.
jest.
zobaczyć, jak tu podskakuje, tu.
Oczywiście.
Nie, będzie z tego, będzie z tego jakiś pieniądz,
Ale zaraz będzie obrót też. Tutaj mówię,
No,
powiem ci.
mówi, będzie, będzie z tego parę złotych, no.
to jest... To jest po
Tak, no.
No,
prostu, to jest po prostu, no, to jest, tak, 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 tak to
dobrze, dobrze to zrobił.
No, niestety, tak.
wygląda, proszę państwa. No, maszyny jednak polują na sędziów i...
Bo one mają takie wirniki, które wkręcają nogę.
I trzeba uważać. No.
No, tak.
No właśnie, ale słuchajcie, bo muszę powiedzieć, że cała w ogóle koncepcja i w ogóle jest takie internetowe słowo, ale ja go nie będę używał w ogóle ani o poranku, ani nie o poranku, jak się nazywa tego rodzaju nerwową reakcję na y, oburzenie. No bo w momencie, kiedy <laughs> kiedy, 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 kiedy
Kuku, kuku. To jest, to jest kuku, kuku. To jest wiadomo.
Ku, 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 ku.
minister, minister Żurek poinformował, że on w drodze rozporządzenia będzie zmieniał ustawy, no to, to wszyscy powiedzieli, ale zaraz, to już nie gaz, pała i uchwała, to jeszcze teraz rozporządzenie.
No.
No i tu jest pytanie, czy rozporządzenie to jest więcej niż uchwała Sejmu, czy mniej niż uchwała Sejmu, bo że ani jedno, ani drugie nie może zmieniać ustawy, to do tej pory byliśmy do tego przyzwyczajeni.
Poczekamy, co profesor Zoll powie.
No,
Bo może się coś zmieniło, czasy się zmieniły.
Może tak.
mogło się, mogło się, mogło się zmienić.
Uruchomcie Zolla!
Ale nagle takie po prostu totalne oburzenie, że jak prezydent mógł stwierdzić, że bezprawie jest bezprawiem.
Kuku, kuku.
I oni mówią, no ale to przecież ci, którzy zmieniali w Polsce przepisy, ci, którzy, i tam się wypowiadał ten mecenas, tam ja nie pamiętam, tam Wawrynkiewicz czy jakoś tak się wypowiadał poseł do Parlamentu Europejskiego, on mówi, że ci, którzy zmieniali w Polsce wymiar sprawiedliwości, i oni mówili, łamali praworządność, to teraz się oburzają.
Tak, Paweł.
Tylko problem polega na tym, i kto jak kto, ale taki mecenas, polityk, wolne sądy, Wawrynkiewicz, Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska, czy tam ta telewizja w likwidacji kontrolowana przez Platformę Obywatelską, powinni mieć świadomość jednej podstawowej rzeczy. W Polsce w momencie, kiedy Prawo i Sprawiedliwość Polską rządziło w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, wszystkie zmiany, w tym zmiany dotyczące wymiaru sprawiedliwości, po pierwsze odbywały się w wyniku mandatu społecznego, bo ludzie dwukrotnie wybrali większość parlamentarną i prezydenta po to, żeby te zmiany wprowadzić. Czy to się udało, czy to się nie udało, to jest druga, drugorzędna kwestia, choć może pierwszorzędna, ale zupełnie inna, bo to, bo, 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 bo to jest dyskusja, która, która jest absolutnie istotna.
No właśnie. Która trwa.
Ale to są zmiany, które wprowadzane były zgodnie z obowiązującą w Polsce konstytucją, choć ci, którzy rządzili, tej konstytucji za bardzo nie lubili i mówili jasno o tym, że ona ma swoje ograniczenia, ale obowiązuje. I w Polsce obowiązują przepisy prawa. Jeśli chce się zmieniać prawo, to trzeba mieć możliwość przeprowadzenia przez parlament ustaw i zdobyć podpis prezydenta, bo to tego wymaga demokratyczny system i demokratyczna legitymacja.
Jakby pan Rafał był, to by było inaczej.
No a teraz się okazuje, No właśnie, a teraz się okazuje, że oni wybory wygrali parlamentarne, zdobyli większość w parlamencie, okej, i przegrali wybory prezydenckie po tym, jak deklarowali, że po to właśnie potrzebują prezydenta, żeby móc wprowadzać te zmiany. I społeczeństwo, polscy obywatele powiedzieli nie, nie wolno, nie zgadzamy się na to. I co oni robią? No oni idą na rympał. I e, ja nie wiem, to, to jest pytanie do pana ministra Budy, to jest pytanie, ja dzisiaj będę Radosławowi Foglowi zadawał to pytanie. E, Co z tym dalej? Bo no co?
Znaczy ja chyba wiem, wiesz, wyda wydaje mi się, że, że w przyszłym tygodniu, albo może już nawet w tym tygodniu, Waldemar Żurek wyda rozporządzenie, w którym uzna, że nie mamy prezydenta.
Że nic.
I może wydać też drugie rozporządzenie, że nie są nam potrzebne sądy, ponieważ on bierze ten obowiązek, ten ciężar na siebie i on będzie wydawał wszystkie wyroki.
No, no przecież to do tego prowadzi.
Będzie naczelny żurek administracyjny, będzie żurek najwyższy, no i on, żurek karny, tak, będzie dużo żurków i on weźmie to na siebie.
Żurek karny będzie, żurek konstytucyjny, a w tym wszystkim siedzi sobie Donald Tusk i tak pokazuje, Żurek, to on, to on,
Będzie też żurek z jajkiem.
Żurek z jajkiem jeszcze będzie.
Żurek, to, to ten Żurek, to nie ja, ja nie mam nic wspólnego, wystawia jednego, drugiego tam, najpierw Bodnara, potem Żurka, potem pewnie jakiegoś innego, jak się, jak się zgra. Ale co z tym dalej? Bo...
Przywracam żurek będzie.
No właśnie.
Przy...
Tak, ale to jest...
Żurek walczący.
No właśnie.
No.
Bo, bo żeby... Dopro... Jeśli ktoś zupełnie otwarcie, jasno, przy otwartej kurtynie, albo jak się mówiło u mnie w liceum, na apelu przy wszystkich, mówi, nie obowiązują mnie ustawy, będę je sobie zmieniał rozporządzeniem, nie wiem, kartką papieru, kwitem na węgiel, yy, nie wiem, biletem z...
I tym nawet.
No, no ale co, no biletem po prostu z parkingu podziemnego, no to jest mniej więcej to samo.
Ale wiesz co, Michale?
Będę zmieniał ustawy i nic, i nic się nie dzieje, i nikt nic nie może zrobić Waldemarowi Żurkowi.
To jest nieprawdopodobne. Jesteśmy dziennikarzami od wielu, wielu lat. Śledzimy scenę polityczną. Ja naprawdę nie mogę uwierzyć, że dożyłem czasów, w których dzieje się coś takiego. Że dożyłem czasów, w którym minister sprawiedliwości może powiedzieć, że prawo nie obowiązuje, bo ja jestem ministrem sprawiedliwości i mam za sobą policję.
Do żyłki.
I to jest koniec. To jest coś niesamowitego, że ludzie się jeszcze na to godzą. Niesamowite to jest.
No i to jest, wydaje mi się, fundamentalny, największy problem. I właśnie dlatego uważam, że w tej sprawie presja polityczna, jeśli nie ma narzędzi, bo, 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 no bo umówmy się, Kierwiński rządzi polską policją, a nie ktokolwiek inny, a tak jak powiedziałeś, ostatecznie o tym, co jest praworządne, a co nie, co jest zgodne z prawem, a co nie, nie decydują w Polsce ustawy i konstytucja, tylko Kierwiński, Marcin.
No.
I...
I policja.
I policja, tak, która może albo kogoś zamknąć, albo nie zamykać, doprowadzić albo nie doprowadzić, prowadzić postępowanie albo nie prowadzić postępowania.
Albo pojechać pod cztery, pojechać pod cztery adresy, w których nie ma Zbigniewa Ziobro.
Mam...
<laughs>
Bo jest to, bo jest, bo jest to potrzebne.
O, ja mam, ja mam pomysł, jak to rozwiązać.
Ale zobaczcie, że dlatego właśnie presja polityczna jest rzeczą absolutnie fundamentalną, kluczową. Ja cieszę się, że prezydent zabrał w zeszłym tygodniu głos. Cieszę się, że był list prezydenta, że był wpis prezydenta, ale to jest ciągle za mało. To znaczy, to nie są rzeczy, które wystarczą do tego, żeby zatrzymać to bezprecedensowe bezprawie. Prezydent jest strażnikiem konstytucji, to jest jego obowiązek i to jest obowiązek również partii Prawo i Sprawiedliwość, największej w tej chwili partii opozycyjnej.
Karol chciałby zabrać głos.
Temu trzeba się przeciwstawić i tu jest potrzebna polityczna, ciągła presja, choć nawet...
Mam, znaczy mamy, mamy, mamy propozycję, mamy rozwiązanie, tak, tak, tak.
No. Pozwolisz, że udzielę ci głosu, dobrze? Jako, jako moderator. Karol teraz zabierze głos. Proszę, Karol.
Czekajcie, uwaga. Trzeba wybrać króla. Proszę.
O, Karol, co ty masz nad głową? Tak. Czyli, czyli monarchia.
Trzeba króla wybrać.
<laughs> Karol,
Słuchajcie, no...
Trzeba, trzeba wybrać króla.
król, Karol, król, Gnat, nie?
No dobrze.
Rzeczywiście.
Ja bym bardzo w Polsce...
Monar monarchia.
Widzisz,
Dobry monarcha, dobry monarcha.
No i jak...
trzeba zmienić, no bo to inaczej to inaczej nic z tym nie, nie zrobimy, no.
Masz mój, masz mój głos, Karol, masz mój głos. A ty, a jest, instytu- a jest instytucja wicekróla?
Będzie.
<laughs> Mamy
<laughs>
Goryla ma, wicekróla.
to.
Goryla.
Wicegoryla.
Mamy to.
No właśnie, no właśnie, no właśnie, no właśnie.
Goryla! Nasza kochana goryla tutaj. No dobrze.
Mamy to.
A jak, a jak byś skomentował wypowiedź twojej ulubionej polityk międzynarodowej, pani Merkel?
No to widzicie tutaj, jaką ładną mamy de tą
Będzie komentowane.
No nie widzimy właśnie jeszcze, nie, nie.
dekorację, nie? Nie widzicie? A to jak po, to poproszę, to
To jest słynne thank you.
A, to thank you
Thank
poproszę właśnie, to thank
masz.
you U S A.
you jest słynne.
A.
No będziemy oczywiście o tym, o tym, o tym, o tym rozmawiać, bo to jest rzecz tak niebywała, niesamowita.
Jest thank you?
Choć jak się dobrze nad tym zastanowimy, czy ona jest niebywała, czy ona jest niesamowita.
No ale po co? Ale, przepraszam, a jakbyśmy tak naprawdę już tak takim językiem, jakby,
Oczekiwana.
No właśnie.
Oczekiwana, mówi pan minister.
a jakbyśmy zapytali takim językiem przystolikowym, piątkowym, a po co ona tak gada?
No właśnie, bo, bo przecież chwilę temu jej konkurenci, jej poprzednicy czy jej przyjaciele partyjni zażądali, żeby im wydać z Polski tego człowieka, który ich zdaniem za to odpowiada, bo do świata trzeba wysłać komunikat.
Po co? Bo
To nie my, Niemcy, odpowiadamy za wpompowanie stu miliardów euro do kufrów Władimira Putina, żeby sobie je wydał na wojnę, tylko odpowiadają za to Polacy, Ukraińcy, państwa bałtyckie, Łotysze, wszyscy ci, którzy funkcjonują w Europie Środkowej akurat w tym pasie terytorialnym, który był przedmiotem umowy Ribbentrop-Mołotow, która spowodowała poprzednią wojnę, jaka w tej części świata się odbywała, czyli drugą wojnę światową.
Łotysze. Ciągle ci ludzie z tej środkowej Europy, ciągle oni coś, czego oni nie rozumieją?
No ciągle, no ciągle to jest ten problem. Czy, czy oni nie rozumieją, że jak będzie po prostu Rosja współpracowała z Niemcami nad głowami tych wszystkich narodów, to będzie lepiej dla Niemców i Rosji? No właśnie, my tego nie bardzo możemy.
Czego nie rozumieją? Ciągle prowokują tę tą
Ciągle
Ciągle.
Rosję.
problem z tym środkiem.
Ci Polacy ciągle ich prowokują.
No właśnie, no właśnie.
My Państwu dziękujemy. Kasia Ciepielewska, Karol Gnat.
Sławomir Jastrzębowski
Dziękujemy.
Dziękujemy Państwu bardzo. Zostawiamy Państwa w bardzo dobrych rękach.
i goryla. I goryla.
I goryla. Tak jest.
Pięknego dnia.